Ostatnio zaprezentowano nam nowe zestawy z chińskiego roku i jeden zestaw z Monkie Kida. A jakie to są zestawy, powiemy sobie zaraz, ale najpierw zostaw subskrypcję, komentarz, no i oczywiście lajka. Zapraszam do oglądania. Pierwszym zestawem będzie LEGO 80110 Wystawa Księżycowego Nowego Roku. Liczba elementów to 872. Jego cena detaliczna możliwe, że wyniesie 89,99 euro. Jak dla mnie zestaw jest świetny, ma bardzo wiele fajnych elementów i jak na zestaw, który jest na półce, ma cieszyć oko, jest bardzo fajny i myślę, że znajdzie wielu fanów. Następnym zestawem jest LEGO 80111 Parada Księżycowa Nowego Roku. Liczba elementów to 1653. Jego cena detaliczna możliwe, że wyniesie 129,99 euro. Jak dla mnie zestaw jest przepiękny. Każda jego z trzech, jak to powiedzieć, no, wystaw, parad, no wiecie, o co chodzi. Wszystko jest po prostu piękne, a najbardziej mi się podoba ten smok z takim dużym klockiem. 0411 Lego Duplo, dowiedz się więcej o chińskiej kulturze. Liczba elementów to 124. Jego cena detaliczna możliwe, że wyniesie 79,99 euro. Jest to zestaw LEGO Duplo, ale dla najmłodszych myślę, że fajnie się sprawdzi. Następnym zestawem jest LEGO 80045 Ultramech Małpiego Króla. Liczba elementów to 872. Jego cena detaliczna możliwe, że wyniesie 159,99 euro. Zestaw jak dla mnie wygląda świetnie, ma dużo czerwonych elementów i tutaj kolejny będzie zestaw, który myślę, że znajdzie wielu fanów. LEGO 40648 Drzewo pieniędzy. Liczba elementów to 336. Jego cena detaliczna możliwe, że wyniesie, no właśnie jeszcze nie wiadomo, ile może wynieść, ale zestaw jest podobny do drzewka bonsai takiego i myślę, że też znajdzie wielu fanów z powodu tego, że mamy takie dwa złote listki oraz dużo dyń. Myślę, że dużo osób kupi go pod elementy, bo jednak do makiet bardzo się przydadzą tego typu elementy. Zestawy ciekawie się zapowiadają, mają dużo ciekawych elementów, które mogłyby przydać się do moców i same zestawy mogłyby nie tylko służyć do zabawy, bo mogłyby na spokojnie cieszyć oko. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych zestawach. Ostatnim newsem na dziś jest to, że LEGO wyprodukowało ich pierwszy wydrukowany element 3D, który możemy zakupić w LEGO House. Element przedstawia w miniaturkowej skali drewnianą kaczkę, którą autorstwo jest przypisywane do założyciela firmy LEGO. Kaczka oprócz statusu pierwszego elementu wydrukowanego w 3D posiada ruchomy dziób. Póki co kaczka jest prototypem, który fani LEGO mogą ocenić i dzięki temu LEGO może sprawdzić, czy taki element w przyszłości posiadałby zainteresowanie. Patrząc po zdjęciach, to kaczka wygląda fajnie, ale nie wiem jak z jakością. Zobaczymy, jak sprawa z drukowanymi elementami się potoczy. Także to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.